Witaj, jeżeli oglądasz ten filmik, to interesuje Cię temat migotania, żarzenia się żarówek LEDowych po ich wyłączeniu. Tak jak tutaj widzimy przykład na filmiku. I prawdopodobnie masz te podświetlenie przełączników. Te neonówki, tak jak tutaj widać na filmiku. I teraz tak. Są przynajmniej dwa wyjścia. Jeżeli chcesz iść na łatwiznę, można odłączyć to podświetlenie przełączników i problem ustanie. Jest też drugie rozwiązanie, które pokażę na filmiku. Można zamontować kondensatory przeciwzakłóceniowe. A tu zobaczmy jeszcze jeden przykład. Ta żarówka po wyłączeniu żarzy się przez cały czas. Bardzo słabym ale światłem, ale żarzy się. To właśnie o, przez te neonówki tam w przełącznikach. Na zwykłych żarówkach tego problemu nie ma. Po wymianie na LEDowe może być, nie musi być od razu, może być nawet za jakiś czas. Musimy się zaopatrzyć w taki kondensator. Można go dostać w sklepach internetowych lub nawet w niektórych marketach. Różnice są w cenie. Nazwa tego Miflex WXPC 104M klasy X2. Oczywiście są też inne, ale ten się sprawdził i działa, więc tego proponuję. Podłączenie tego jest bardzo proste. Montujemy to sobie w puszce przełącznika, przewód fazowy. To jest nasz przełącznik światła. To jest przewód neutralny. O, to jest nasz kondensator i odbiorniki, czyli żarówki. Kondensator montujemy między przełącznikiem a żarówkami.
No, ja już tutaj sobie przygotowuję. Taka rzecz. Jeden kondensator, jeden obwód. Czyli na jeden przełącznik musi iść jeden kondensator, nie? Ja już to sobie przygotowuję. Przewód neutralny, akurat tutaj daję wspólny, żeby tam było jak najmniej tych przewodów. No bo jednak trzeba tam, przykładowo ja muszę tutaj upchnąć 3 sztuki, nie? Dodatkowe w tej puszce. Więc to sobie wcześniej przygotowuję. Co do ceny. Ja kupiłem, ale to już pokazane jest, jak to zamontowane. Można je podłączyć. Ja podłączyłem tutaj od razu do wyjścia z przełącznika już na oświetlenie. Jest to bardzo proste. Co do ceny, ja kupiłem dziś bodajże po 3 zł za sztukę. Do lutowania są tańsze wersje, ale bez tej izolacji. No te są już gotowe, prawda, do przykręcenia. Z izolacją są troszkę droższe. A z ciekawości zapytałem gdzieś w sklepie, ładnie zapakowany, pojedyncza sztuka. Sprzedawca powiedział mi 10 zł. Szczena mi opadła i zamówiłem sobie na internecie. Ok, zamontowane mam i robimy próbę. No proszę bardzo. Pomogło, prawda? No właśnie, więc jeżeli chcemy mieć nadal to podświetlenie, nie chcemy rezygnować, to proponuję właśnie zainstalować takie kondensatory i będziemy mieli problem z głowy. Oczywiście przypomnę, że zanim zdemontujemy przełącznik, wyłączamy napięcie, tak? Żeby nas nie poraziło prądem. To chyba wszystko z grubsza, co chciałem Wam przekazać w tym temacie. Jeżeli macie jeszcze chwilkę, to zapraszam na moją stronę. Dziękuję za Twój czas, pozdrawiam.